Rafał Bryndal to znany satyryk i radiowiec. W poniedziałek o śmierci jego żony, Doroty Bryndal, poinformował mecenas kancelarii prawnej, z którą związana była niemalże 20 lat. Do gwiazdora spływają obecnie kondolencje z całego kraju. Rafał Bryndal na Instagramie opublikował zdjęcie, na którym znalazła się symboliczna czarna wstążka. Odeszła Dorotka Bryndal, czytamy w komentarzu. Dziennikarz nie podał powodów jej śmierci. Jako pierwsza o śmierci kobiety poinformowała kancelaria adwokacka, z którą była związana od 1999 roku. Z głębokim smutkiem i żalem zawiadamiamy, że 22 stycznia 2019 roku odeszła mecenas Dorota Bryndal, nasza wspaniała koleżanka, doskonała prawniczka i dobry człowiek. Była radcą prawnym i szefową praktyk prawa własności intelektualnej, Life Sciences i Healthcare oraz prawa pracy. Cechowała ją pracowitość, chęć pomocy, spokój i opanowanie, kultura osobista i niezwykła elegancja. Była świetną słuchaczką, z empatią podchodzącą do innych. Mecenas Dorota Bryndal była związana z kancelarią Gessel od 1999 roku, od 2004 roku była wspólniczką, czytamy na Facebooku. Rafał Bryndal stracił żonę po niemalże 20 latach. Na stronie kancelarii Gessel możemy dowiedzieć się, że kobieta posiadała wieloletnie doświadczenie dotyczące efektywnego zatrudniania i zarządzania personelem. Ponadto współpracowała z firmami krajowymi i międzynarodowymi, agencjami pracy tymczasowej i doradztwa personalnego. Zmarła również zajmowała się kadrą menadżerską wyższego stopnia i członkami zarządów spółek prawa handlowego oraz prowadziła sprawy związane z ochroną własności intelektualnej.
Obsługiwała podmioty z sektorów IT, audiowizualnego, produkcji filmowych, wydawniczych i reklamowych w zakresie tworzenia umów i sporów sadowych. Dorota Bryndal ukończyła Wydział Prawa i Administracji Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Natomiast na Uniwersytecie Jagiellońskim, kierunek prawa autorskiego, wydawniczego i prasowego oraz kierunek prawo konkurencji na Wydziale Zarządzania i Komunikacji Społecznej Instytutu Wynalazczości i Ochrony Własności Intelektualnej ukończyła studia podyplomowe. Żona Bryndala po studiach wyjechała do Kanady, gdzie szkoliła się w Toronto School of Business Administration. Rodzina zmarłej poinformowała o szczegółach pogrzebu. Nabożeństwo pożegnalnie odbędzie się w kościele P. W. S. W. Karola Boromeusza na Starych Powązkach w Warszawie 29 stycznia 2019 roku o godzinie 13:00. Po mszy będzie odprowadzenie trumny do grobu rodzinnego. Dorota Bryndal wyszła za mąż za dziennikarza w 1964 roku. W 1992 roku urodził się im syn Tymon, który przyszedł na świat w Kanadzie. Rafał Bryndal jest znanym radiowcem, autorem tekstów, twórcą zespołów kabaretowych i sztuk teatralnych. W swojej karierze był redaktorem naczelnym miesięcznika kulturalnego Bluszcz. Z kolei od 6 lat jest redaktorem naczelnym magazynu Chimera. Screen, Facebook.